Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jerozolima będzie deptana przez pogan, aż czasy pogan przeminą. Przeminą czasy pogan, przeminą czasy tych, którzy walczą z Bogiem. Przeminą czasy tych, którzy odnoszą sukcesy, zdobywają kolejne miasta. Przeminą czasy tych, którzy wyobrażają sobie, że czymkolwiek zawładnęli, cokolwiek osiągnęli, dlatego że tylko jedno jest wieczne. Bóg, miłość, Jego święte imię, Jego królestwo. Wszystko inne, każdy najmniejszy ślad pogaństwa w moim sercu, w tym mieście, którym jest moje ciało, mój dom, moje życie. Wszystko to przeminie na szczęście. Do zobaczenia jutro.